A Maciek?
Idź mu powiedz.
Psy, psy, psy jechała.
Ej, ale tu zobaczcie, 6, 6, ej! 6, 6! Wróć do krycia, pojedź! Do krycia! Po to cztery osoby w murku 40 metrów. Dawaj, Damian! Trzymaj się, bo na plecy! Daj, daj!
Po co ten nosek tam biegnie?
Daj do końca, Damian! Dobra, masz, masz!
Krzyczątka.
No, a mówiłem o szatni. A, wyszedł.
Co?
Mówiłem o tym szatni.
Albo niech się przewróci.
Skocz, skocz, zajmij!
Maciek się...
Ej, panie sędzio!
Faj, faj.
Sam na sam wychodzi! Bez przerwy.
Ten. Arek smaruje czy Bebo? Bebo Arek to trzeba tam odległości.
Halo? Bajt. Sobie bajt.
Didi! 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 Wróg bramkarza! Pajka, pajeś! Pajeś! Od razu na bramkarza nabiega, jakby to wypluł!
Trenerze, przejdziesz trochę?
To samo Patryk!
W lewo.
Patryk! Patryk!
Bebo, Bebo.
Bebo! Od razu na bramkarza nabiegajcie!
Patryk, Patryk, Bebo, co?
Nie wiem, jak ma na imię.
Nie może Arek strzelać. Nie wiem.
Ale ładne.
Weź.
Dobra, kolejny idziemy się grzać. Super, super
Brawo, Damian!
To okno.
Damian.
A Krzyś Kuciński?
Marek, Marek. Idziemy się grzać komendę.
Łukasz Krzysztof?